Jestem z pokolenia, które kiedyś bardzo, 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 bardzo głośno słuchało muzy, też na słuchawki. Pytanie, w którym momencie powinienem zacząć się zastanawiać, e, czy powinienem sobie zbadać słuch?
Profilaktycznie słuch za-, należy wykonywać raz do roku, a więc jeżeli już jesteśmy w takim średnim wieku, na pewno dobrze jest wykonywać takie pro-, profesjonalne badanie w kabinie, które jest robione w ciszy, żeby mieć tutaj pewność, że jest wszystko w porządku. Czasami takie niewielkie zmiany na początku bardzo ciężko jest zauważyć, no bo nie jesteśmy w stanie ich wyczuć i wtedy dopiero badanie jest nam w stanie pokazać, jak to naprawdę wygląda. Więc raz do roku wykonać takie badanie na pewno profilaktycznie jest wskazane.
E, Teraz dużym problemem u wielu ludzi są szumy us- uszne.
Tak jest.
Jak to wygląda? Podobno na to nie ma rady, czy jednak można znaleźć?
E, Szumy uszne niestety to jest taki dość ciężki temat, e, ponieważ jest bardzo dużo, em, różnych chorób, różnych rzeczy, które mogą wywoływać szumy. Na pewno niedosłuch jest bardzo dużym, tutaj ma wpływ na, na szumy uszne, a więc jeżeli pojawiają się szumy uszne, no to bardzo, bardzo ważna rzecz, wykonać badanie słuchu, żeby tutaj wykluczyć kwestię niedosłuchu.
Dobrze. Mam nałożyć słuchawki, tak?
Zakładamy słuchawki, ja tutaj włączam przycisk i słuchamy.
Dobrze. Tak.
Dobrze, mamy wszystko, można ściągnąć.
Tak?
To jest takie typowe przesiewowe badanie słuchu.
Mhm.
Oczywiście, żeby wykonać takie dokładne badanie, to zapraszamy do nas na e, Sikorskiego sześć, do firmy Fonmet i wtedy już wykonujemy profesjonalne, dokładne badanie w ciszy.
E, Czyli w tej chwili, jeśli szefowa o coś mnie prosi i nie mogę udawać, że nie słyszę,
No niestety, był Pan w stanie rozróżnić te dźwięki, pomimo tego, że tutaj mamy duży hałas, więc jest to dla nas informacja, że ten słuch u Pana jest w porządku.
to wytniemy. Dziękuję bardzo.
Tak jest. Dziękuję.